Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bimień, a to jest Max Payne 3. E, wiem, że gra wyszła miesiąc temu ponad, no ale dopiero teraz e, dostałem w swoje ręce tę produkcję. Niewątpliwie wspaniała gra, e, zagrałem sobie chwilę, także już wiem mniej więcej jak to chodzi. Chodzi bardzo ładnie, jest dobrze zoptymalizowana. E, Także, no cóż, nowa seria na, mojej, na moim kanale będzie to oczywiście pełnoprawny let's play. Ro, zrobimy sobie każdy rozdział. Jest chyba 14 rozdziałów, jeśli się nie mylę, albo 13. Nie wiem. W każdym razie e, zagrałem sobie tylko jeden rozdział i chwilę z drugiego. Także za wiele nie wiem, co się dzieje. W każdym razie Max znajduje się w Brazylii Sao Paulo, ale reszty dowiecie się już z takiego intra wprowadzającego właśnie do tej gry. Zacznijmy sobie nową grę. Poziom średni i już Was zostawiam z takim, no właśnie jakby wprowadzającym do całej jakby historii Maxa jak znalazł się w Brazylii, São Paulo, co tam robi. Zapraszam. Get on with my life. Yes, absolutely. Let it go. Hoboken, I na rodzinę. Wiadomo to, co się stało w pierwszej części. Tragedia. Maxa, jego córka i żona zostały zamordowane.

I think you're right. I think I am going to like it here. It certainly It certainly ain't New Jersey. No i Max w swoim płaszczu bardzo charakterystycznym dla Just like you said. Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk. Max próbuje zacząć od początku, ale jak widać mu to za bardzo nie wychodzi. Przynajmniej na ten moment. Jeśli chodzi o Maxa, to grałem oczywiście w pierwszą część. Niestety nie miałem okazji grać w drugą, także nie wiem za bardzo co tam się działo. Ale na pewno fabuła w pierwszej części była niesamowita. Fantastyczny klimat. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Na pewno trochę kontrowersyjne. Kontrowersyjna, kontrowersyjna zmiana w ogóle miejsce zamieszkania i akcji. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct.

one where i didn't speak Brazil? the language and they didn't water down their drinks so for now we seem to get along just fine of course that was about to change hey brother hey how's the cocktail and scotch i never mix my drinks yeah at least not on duty something like that man that favela is big extreme poverty to make a penthouse cocktail party really swing i guess they call it trickle-down economics <laughs> that's funny it's supposed to be a charity thing drink and give money i don't know something for the kids hey listen man we better look lively this place is a nightmare you just got cowboys running security downstairs something rotten in the air that didn't mean much there was always something rotten in the air the family we were protecting were local celebrities, rich parasites with delusions of humanity. The kind of people who end up in glossy magazines or body bags, depending on how their luck runs. So, where are they all? I see Rodrigo over there talking to that guy. Yeah, I don't know him. That guy next to him. He's some kind of cop. Uh, I think, I'm not sure. Serious though. Big end cop, anti gang sort of thing. I can't remember his name. Who's this guy? That guy's a plastic surgeon or some kind of surgeon. Uh, tummy tucks and cock <laughs> implants. Ha, look at Marcel. Still dances like a fool. I guess that's that's what a European education and a co habit will do for Ricky Martin look-alike. <laughs> it's very funny, Max. Oh, excuse me. I was mostly working for Rodrigo Bronco, a local businessman. Built things, did some charity, had things named after him, won awards, owned things, people. One of the trophies he had won was his wife, Fabiana. She was hot and wanted to be dangerous. Some good genes trying to fight their way out of a cesspit. She'd married well and was now at leisure to regret her good fortune. They got along as well as any rich workaholic and his younger heirhead wife tend to get along. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello. He was a good time guy. If your idea of a good time was an expensive suit, oh a bottle of champagne, and nothing between the ears, the middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician. The guy was smoother than an oil slick on an iceberg, and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types—people who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune. I akcja się zaczyna. Max niestety nie ma tutaj... Yy, nie ma za dużo do powiedzenia. Napastników jest zbyt wielu i zrobił się za duży chaos, żeby tu cokolwiek zdziałać. second and now there were two idiots at the wheel clear got this floor sure look after yourself bro stay safe it wasn't my own safe trophy wife or not i'd said i would protect the girl no mi to wszystko teraz zrobiło bo poprzednio jak odpalałem na początku grę to miałem takie samo łuczki no ale ja już mniej więcej znam sterowanie także mogę robić takie triki dobra jak widzicie w prawym dolnym rogu Teraz skończę. O! Okres. E, mniejsza. E, w prawym dolnym rogu macie taką sylwetkę. Oczywiście pokazuje nam ona e, nasz stan zdrowia w tej chwili. W tej chwili mamy pełne życie. I w środku tej, jakby sylwetki na środku, jest taki prostokącik z. E, to oznacza, ile mamy przy sobie środków przeciwbólowych, możemy ich użyć, oczywiście, aby odnowić sobie życie, o je oh yeah. Rambo Style. W sumie nie Rambo Style. Musiałby mieć karabin maszynowy i milion wrogów, by być Rambo. I te teksty Maxa. Ale mamy jeszcze jednego gościa do uratowania, właśnie tego bossa, dla którego pracujemy. Imagine the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see, it the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move. Where is he? Dobra. dual winding. Dwa pistolety e, w maxie pełnie to jest po prostu coś fantastycznego. Ktoś wyjdzie, coś tak zgaduje. Aha, w idealnym momencie dosłownie. Chciałem otworzyć te drzwi, tak naprawdę, ale no skoro już goście zabiłem, no to całkiem fajnie wyszło. Dobra. Rodrigo był zbyt bogaty, żeby go wyrzucić. Oczywiście musiałbym ciężko pracować, żeby go odzyskać. Troszkę ich I tu jest. Czterech? Za pięciu. Czterech na mojej stronie. I to przeładowanie. Masaka. Świetne to jest. Kurde. Akurat mi to nie wyszło. Dobra, weźmiemy sobie środki przeciwbólowe. Widzicie, po każdej fali mamy takie zwolnione tempo, kiedy możemy władować przeciwnika więcej niż te dwie kule wystarczające do zabicia. I to fantastycznie wygląda na zwolnionym tempie. Dobra, to jest czysto. O, tu coś mamy.

Fak, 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 max kryje się. Dobra. I jeszcze raz. Dostał. Dostał. Pięknie. Ale jest jeszcze jeden. Fak. Dobra. O, to jest to, o czym mówiłem. Zwolnione tempo i można pakować w przeciwnika mnóstwo kul. Dobra, tutaj widzicie, nam gra też zasugerowała, żeby właśnie strzelać w oponę. Dobra. Fak, co jest? Nie mam ammo. O mój Boże. Co to miało być? Jakimś cudem jeszcze podniósł od tego kolesia czy coś, nie wiem co się stało No dobra, podnieśmy sobie Masakra Au Headshot Dobra Uff. Dobra, trochę przedzinku tutaj położyliśmy Ten nasz pomocnik pasos czy jak tam w ogóle nam nie pomógł. Bardzo ciekawy motyw jest właśnie taki, że. Podobnie jak Max gracz nie rozumie co ci Brazylijczycy mówią. Fuck. Did good, Max. you so. don't look so good. Hey, what could be better, huh? The good guys are reunited, and the Commando Sombra are dead. I guess. So who's this guy? I don't know. Some kind of cop. Different branch of the police, not Ufe but uh, normal cops.

Jedyny sposób na relaks Maxa. Jeszcze te kolory takie, pokazujące w jakim stanie jest Max. Dobra, wygląda na to, że teraz skończy się I I pierwszy rozdział. Ja już wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnych. Na razie, cześć.